Siemanko, z tej strony Matix, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. A w tym odcinku zagramy sobie kolejny challenge w Fortnite, który będzie polegał na tym, że co fraga będę schodził z rozdzielczością 3D, będę ją zmniejszał, aż w ostateczności moja gra nie będzie praktycznie w ogóle widoczna, będą to same piksele na ekranie, także znacząco utrudni mi to moją rozgrywkę. Mam nadzieję, że taki film wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie pod nim łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na kanale, bo lecimy po 4000 subów. Pamiętajcie jeszcze o moim kodzie w sklepie w Fortnite, czyli o kodzie Matix przez 2x na końcu. No i co, już bez zbędnego przedłużania, ja was zapraszam do oglądania. Dobra, także jak widzicie, jesteśmy już w busie bojowym i aktualnie moja gra wygląda bardzo ładnie, ponieważ mamy ustawioną na 100% rozdzielczości 3D, ale w dzisiejszym challenge'u co fraga będę tą rozdzielczość zmniejszał o 10 i w ostateczności gra może wyglądać w ten sposób. Nie wiem, czy mi się uda dotrzeć do takiego zmniejszenia aż tej grafiki, może aż tyle fragów nie zrobię, zobaczymy, ale no szczerze mówiąc sam tu same piksele na ekranie, także ja sobie już wyskoczę, polecę na przykład na siorbane szuwary, żeby po prostu wyskoczyć i mieć jakąkolwiek broń na tej miejscówce. Ja już kiedyś grałem na starym laptopie na czymś podobnym, właśnie tak na 30-25% tej rozdzielczości. No ale w dalszym ciągu jest to strasznie mało. Dobra, tam jest jakiś oponent, już mi ucieka, kurczę, bocie. No jak ja go jeszcze nie trafiłem, nie wierzę w to, widzowie. Już mogłem sobie to zmniejszać. No tamten jest na hita, no. Dobra, dwóch mam jakichś obitych. Najpierw... O! On tam biega. Dobra, leży, okej. Zmniejszamy o 10. Dobra, czyli mam 90, okej. Dobra, stąd to już możemy zejść. O nie, tu są kolejne typy. A to niedobrze, bo ja nie mam jakby z czym z nimi walczyć. Bo mam tylko rewolwer, to trzeba stąd uciekać jak najszybciej. No i pewnie już tam są wyposażeni w jakieś strzelby, dlatego zwiewamy. Bierzemy sobie tą część tego budynku. Okej. Ale powiem wam, że ten rewolwer to jest mocny jednak. Czy on tu biega pode mną, widzowie? Tak, widzowie, on pode mną właśnie biega. A to też niedobrze. Wiecie o tym, widzowie, że to niedobrze.
Dobra, ja zwiewam, bo gość jest jakiś dziwny. Ja tam się go boję. No i z czego ja muszę grać, byku? Nie mam szamo do pompy. Dzięki tobie. No, ty się tam lecz. Pewnie, że tak. Amo, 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 dzięki. Dobra, mamy pompę chociaż. Czy ty możesz zginąć? Byczku. Nie mam maców. Kurna, on miał straszny low. No dobra, w tej gierce nam nie wyszło, ale lecimy do następnej. Dobra, w drugiej gierce ja bym poleciał sobie na jakąś inną miejscówkę, a mianowicie możemy polecieć w sumie tutaj na kolosalny kwartał. Kurczę, nigdy nie pamiętam, jak się nazywa ta miejscówka, ale możemy polecieć tutaj. Oczywiście wróciłem na 100% rozdzielczość, ponieważ uznajmy, że będę schodził w jednej grze, w sensie jak zginę i przejdę do na przykład następnej gry, tak jak teraz, to wracam na 100%, żeby jakby zacząć to od nowa, bo to się jakby, no bez sensu, gdybym miał zaczynać na przykład grę od razu od 25%, nie? Także dobra, polecimy sobie tutaj. Proszę, ja chcę wziąć tą pompę, daj mi ją podnieść. Jejciu, no frajerze denty. I co? I nie mam pompy, nie mam nic. Co jest tragicznie. O, to mi się przyda. O! On idzie do mnie. Dobra, dostał heada. Leży, widzowie, okej. Także zmniejszamy na 90%. Jest 90, okej. Bierzemy tą skrzynię. On chyba był łasy na tą skrzynię. On chyba ją bardzo chciał. No sorry, byczku, ale nie tym razem. Ja to muszę challenge nagrywać. Także sorka. O, tam jest pompa od razu. Ładnie, okej, to mi się już podoba. To teraz weźmiemy tak, tak, tu weźmiemy to, okej. Bierzemy od razu tą pompę. Dobra. Przeładujemy. Nie ma co przeładować w sumie. Dobra, to jest chłop. On ma loła i leży, ok. A my zmniejszamy sobie od razu. Zmniejszona. On jest w szoku, on nie wie, co się dzieje totalnie, widzowie. Wow. Ja też nie wiedziałem przez chwilę, co się dzieje. No to bot jakiś, dobra. Okej, bot leży. Także zmniejszamy fragi na 70%, znaczy naszą rozdzielczość, już mi się nawet myli, co ja zmniejszam. To chyba jest chłop. Gdzieś obok. Więc muszę uważać.
Muszę znaleźć jakieś poty, byle szybko. Ale mi się już dziwnie patrzy na tę grę, w sensie jakbym miał tak grać teraz cały czas, bo wiecie, ja na takiej grafice to grałem już prawie ponad rok temu, nawet już 2 lata będzie w te wakacje. Także, nie, no dobrze, rok temu jeszcze grałem na starym laptopie w wakacje. Także powiem wam, że jeżeli miałbym grać na takiej grafice cały czas, to moje oczy strasznie by cierpiały, ponieważ no już teraz gram parę minut, a jeżeli ja bym to zmniejszył tak na 25%, to oczy aż by mnie bolały, szczerze mówiąc, bo ja już się na przykład nie mogę przyzwyczaić, bo ta grafika jest niby podobna, ale ona już jest, wiecie, widać, że jest taka rozpikselowana trochę. Ale dobra, no nie będę narzekał, bo póki da się grać, to da się grać. Dlatego poszukajmy jakichś typów, póki ja widzę normalne przedmioty i normalnych graczy, a nie piksele. O, chyba ktoś przebiegł. No i otóż to, ktoś się tu bije. Tu jest jakiś fajny łuk, podpalający może? Śmierdzący. No dobra, śmierdzący też może niby być. Podpalający bardziej lubię, bo no po prostu jest lepszy. Ale dobra, może być i śmierdzący. Spróbujemy ich jakoś zasmrodzić, tylko nie wiem, gdzie oni są. Okej. No typ ewentualnie, ewidentnie w sensie nic nie dostał. No teraz dostał makraka, także gościu, ja cię tam podjeżdżam, sorka. O ty kurczę, uleczyłeś się. Nie wolno się leczyć, jak ja gram. Byku, ale ty tak mi nie rób, proszę cię. Możesz mi tak nie robić? Ja nie mam teraz potek. Kurka wodna. Dobra, leży widzowie, PogChamp. Walimy taktyczną aptekę. I zmniejszamy naszą rozdzielczość na 60%. Ok, mamy 60%. No jest coraz gorzej widzowie, coraz gorzej ta giereczka wygląda. Dobra, dostał raz. Czy on go zabił? Nie wierzę, jak on go zabił. Kurka, ale oni tam mają poty. Ale że ty uciekasz, bociku? Nie uciekaj, błagam cię.
Nie no, że chłop ucieka. Tak o. No dobra, damy mu uciec, bo ja muszę sobie wziąć potek trochę. O, tu dwie nawet mamy, git. Także weźmy sobie te potki, wypijmy. Ja bym tam go dojechał, ale on mi uciekł. Ale widzę, że już chyba go ktoś dopadł tam. Także ma ze swoją ucieczkę. Idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. O, tam chyba ktoś skacze po lewo, nie. Już mi zaczynają piksele mylić. Kto, co jest czym. Szczerze. Gram na 60% rozdzielczości i jest, no już jest dziwnie, już jest się dziwnie gra. Dobra, gdzie on jest? Czy on jest w tym dużym domu? Bo tam są drzwi otwarte w sumie. Oj, wali ktoś do mnie. O, tam jest chłop. Dobra, raz dostał, raz dostał. Raz dostał. O, tam ktoś jest. Dobra, ale tu mamy chłopeczka w tym domu. Tamtym nie mogę się teraz zajmować, bo zginę. Bez sensu. Wow, wow, gościu, co ty walisz mi? Co ty, gościu, robisz? Weź, weź, weź. Dobra, leżysz. Łatwo. Okej. Walimy taktyczną apteczkę na 50% rozdzielczości i lecimy dalej. Ale totalnym fartem tego chłopeczka zabiłem, bo on, no kurczę, nadpobudliwy strasznie był. Dobra, bierzemy sobie twoje rzeczy, gościu. Ale itemów miał gość, wow. Fajne, fajne. Weźmy sobie na pewno poty. Ja chyba jednak zagram na poty, bo one się jednak w sumie przydają. Dobra, to jest śmierdzące, to już wolę chyba ten wybuchowy, ale powiem wam, że giereczka jest na wina, ale na takiej rozdzielczości to ja nie wiem, gdzie są typy, szczerze. Nie wiem szczerze, gdzie są typy. Tu nikogo nie widzę. Może tam? Tam ktoś chyba biega, tam. Może dostanie coś? Nie. Niestety nic nie dostał, a ja mam bardzo dobre bronie. Może nie do końca na ten challenge. O, ale hedzik. Dobra, ale siadł hedzik. PogChamp. Siadł hedzik. Wow, chłopa wywaliło.
Dobra, nie wiem, co on kmini, nie wiem, co on kmini totalnie. Nie wiem, co on kmini totalnie. No i ucieka mi gość. Wow, ale bułę dostałem teraz. No i teraz to dostałem bułę, widzowie. No dobra, ale i tak myślę, że odcinek jest fajny. Doszliśmy do 50% rozdzielczości 3D, także gra jest już serio trochę rozpikselowana. No i co, jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie pod nim łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na kanale. Pamiętajcie o moim kodzie w sklepie w Fortnite, czyli kodzie Matix przez 2x na końcu. Jeżeli coś zakupicie, możecie wrzucić screena na mój serwer Discord, do którego linka macie w opisie, a wtedy otrzymacie ode mnie specjalną rangę wspierającego na Discordzie. No i co? Ja wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się, do następnego odcinka i cześć!